Jo, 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 witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Szczuri, jesteśmy na kotku Katina numer czterdzieści pięć levelu, także zapraszam, pokażę wam, gdzie ja wyekspiłem to, mm, powiedzmy mógłbym wyekspić to, bo oczywiście z kolegami graliśmy, także tak długo tam nie siedziałem, może sześć buffów tam zrobiłem, ale zaraz wam pokażę, gdzie to można zrobić sobie spokojnie takim summonerkiem, gdzie na początku te, mm, powiedzmy kotki jeszcze dupy nie urywają. I jeszcze da się na skillach z pierwszej profesji, da się, da się, da się, da się, czekajcie, muszę buffa kupić, da się expić szybciej niż z kotem. <clears throat> Nie mam jeszcze wszystkich książek, jeszcze brakuje mi Servitor Cure i Empowermentu, aczkolwiek do tego drugiego jeszcze nie mam levelu. Zaraz coś tutaj kupimy, ten tutaj ma też M osiem, dobra, od tego weźmy. No następ, kurde, spóźniam się, spóźniam się. Zaraz wam pokażę. Oczywiście to będą teamaki, to nie jest żadna jakby tajemnica. Kurde, wszyscy mnie tutaj y, wyprzedzają. No dalej, odsuń się. Dobra, exchange. Uda się czy się nie uda? Uda się czy się nie uda? O ja. Jak, dobra. osiem, on chciał za magiczne. Dobrze, osiem i zaraz empa jeszcze kupimy. Chwila, już, bo muszę się tutaj skupić troszeczkę. Gdzie tutaj był ten? Empower, on tu gdzieś łaził. Tu jest. Dobra, trójkę on chce. Cyk. I trójka. Dobra, cyk. Okej. I trójeczka. Dobra, wezwijmy naszego ptaka, żeby to było ciekawiej. O, cyk. No idziemy na teamaki. Zobaczcie, widzieliście na kanale są, jest już filmik, jak na, na summonerze białym elfie to robię. Na koniku tak zwanym. A teraz będzie po prostu do czterdziestego szóstego, siódmego spokojnie na teamakach można expić. Oren. Robię questa, mam oczywiście na monetki wziętego questa. A z łucznikami yy, widzieliście, gdzie, gdzie siedziałem na wcześniejszych filmiku. Yy, Tam siedzieliśmy praktycznie, znaczy oni siedzieli, bo oni już mają wyższe levele. Też właśnie tak cztery sześć, nie? Może nawet cztery dziewięć chyba siedzieli. cztery dziewięć? Chyba cztery dziewięć to jeszcze są zielone te moby. A później się przeniesiemy gdzieś indziej, ale to będzie w kolejnym jakby w kolejnym odcinku. No i mówię, ja byłem tutaj pięć sześć buffów, może tak solo, a tak to miałem tyle szczęścia, że, że chłopaki grali. Jak nie dwóch, to jeden przynajmniej i zawsze, zawsze tego wspólnego expa robiliśmy. No i widzicie, czterdzieści pięć i trzydzieści siedem procent. Yy, czekajcie. A, wygasło już, muszę zagłosować szybciutko. To zanim dobiegnę, to akurat zagłosuję. Minuta musi minąć, wiecie jak jest, nie? Yy, tak. Tak. Czekajcie, bo ja nie wiem, czy, czy wy to widzicie, czy nie widzicie. Nie widzicie na szczęście. Dobra, dobra, to minuta już się tu odlicza, a my biegniemy.
Yy, no i tak to, to wygląda i tak się tutaj bawię. Idzie bardzo szybko, jest motywacja wróciła. Mm, mam nadzieję, że na dłużej. Jestem prawie pewny, bo na tym kocie naprawdę dobrze mi się gra, w sensie na tej postaci. Lubię supporty, także tak będę sobie ten... Mm, miałem przyjemność już grać i jednym i drugim, bo grałem też Cat the Catem, tylko to trzydzieści procent zżera. Fajnie tutaj zamiata. Może nawet zrobię porównanie, powiedzmy jakieś takie na tym czterdziestym piątym, czterdziestym szóstym, że jeszcze kotka puszczę. Że zamiast tylko używać skilli mm, magicznych z y, pierwszej profki, to jeszcze bym kotka uruchomił, byśmy zobaczyli, to procentowo wychodzi. Aczkolwiek nie wiem, czy będę miał czas, bo mówię, jest y, ten, strasznie ciśniemy, żeby jak najszybciej te levele robić. Mm, miałbym jeszcze inne lokacje oczywiście do ogrania, ale no nie ma czasu, nie ma kiedy, bo trzeba level robić, bo chłopaki mi uciekną i będę musiał później sam gonić, nie? Dlatego jak jest wspólne granie, to jest wspólne granie i nie ma obcyngalania się, no nie ma obcyngalania, czekajcie. Głosowanie jest teraz najważniejsze, żebym... Dobra, tutaj jedno zagłosowane, account, charakter, git, get reward. Dobra, zagłosowane, zaraz wpadnie monetka. Dobra, to lecimy. To lecimy. Tutaj oczywiście makra są porobione. Dobre szoty, słabe szoty i bez szotów. Bo na czterdziestym ósmym już praktycznie nie będę używał magii. Już wtedy tylko będę musiał polegać na kocie do solo expa. O, ja jeszcze dostałem tego. Tak to jak się gada, gada się, a się nie ten. Kubików nie używam na razie, bo nie ma potrzeby. A to też wszystko wiadomo, zżera, zżera jakby kasiorkę, bo to kryształy zżera, to nie ma co przesadzać, nie wiadomo. Kasa jakaś tam jest, ale no trzeba oszczędzać. Tak samo tutaj używam i B S S D, B S S C i zwykłych. Wiecie, żebym nie dał ciała znowu. Dobra, okej. I się pyka. Czekajcie, tuk, tuk. Tutaj wam to od razu pokażę. Tutaj chcę zobaczyć tylko, kiedy mi wpadnie. O, jest już tikecik. Dobra, to teraz już będzie prawilnie. No i tak sobie tutaj pykamy, nie? Naprawdę idzie bardzo, bardzo dobrze. Koledzy na łukach naparzają jak dziki i do tego jeszcze koledzy na wsparciu na esekach też bufują, recharge'ują, także naprawdę nie stoimy, cały czas jest pełen ogień, pełna gonitwa normalnie, żeby dogonić wszystkich. No, także, także jest, jest spoko, nie? Także mówię, tydzień i jeden dzień i mam czterdziesty piąty level, nie? Jakoś tak wyszło. Czwartek w nocy chyba postać założyłem. To dzisiaj mamy, dzisiaj jest sobota, rano. I jest ta, taki, taki, taki postęp, progres, jestem bardzo zadowolony z tego. Oczywiście yy, robiłem questa tylko na pierwszej profesji, na drugiej profesji quest nie był robiony, żeby nie było, że... Bo te questy też długo trwają, nie? A tutaj nie było, był zakup zrobiony i tyle. Dobra.
A, nie zmazałem tego, kurde, to za dużo nie pokażę. Bo już byłem na jednym bufku. Nie całym. Dobra. Ile to będzie? Będzie piętnaście minut bufa, zobaczycie ile z expa. No to sobie będzie trzeba ten, proporcją sobie zrobić, jak to, jak to wygląda. Nie zauważyłem, za, zagadałem się, zagadałem się. Okej. No. I tu jest fajnie na, na tym kotku, jest fajny myk, jak się mana kończy, to wtedy wzywamy kotka. Cat the, cat the cat. I on ma recharge many. Także ja sobie całą manę zrecharge'uję. Tylko tu mi się te kurde lidery pojawiły. Rano ich nie było, tych liderów. I one mi trochę tu psują, bo wolałbym ich nie napoczynać. Tam się od razu spamują te trzy mopki. I one jeszcze nie dają yy, medus. No. No jak widzicie, ja tutaj byłem, mówię, pięć bufków, może byłem sam, czterdzieści monet wpadło. Nie leci tutaj jakoś teraz to spektakularnie. Jakoś mi się wydawało, że na schaczu jakoś chyba lepiej leciały. No ale co zrobić? Filmiki są teraz wrzucane bardzo często na kanał, no bo mówię, bardzo dużo gram. No to jest, jest materiał i jest powiedzmy w miarę różnorodny. Schody zaczynają się na tych ratach, ratach trochę później, no bo wtedy ja na jednej miejscówce potrafię być tydzień albo dwa tygodnie. No to wtedy co wam wrzucać? Wiecie o co chodzi, wiecie jak jest, nie? W Lineage'u. Dobra. <clears throat> Tutaj zaniedbuję trochę Body to Mind z tego względu, że iż chcę wam pokazać tego kotka jeszcze, jak to tam fajnie to... O, nieraz się zdarzy, że... Jak tego kotka, jak to fajnie recharge'uje. Dzisiaj jest sobota, czterdzieści pięć i dzisiaj no nie pójdę spać, póki nie zrobię cztery osiem dzisiaj. Dzisiaj musi być cztery osiem. Także to naprawdę jakieś tam delikatne plany powiedzmy w domu są do zrobienia, jak to przy sobocie wiadomo. Jakiś piec wyczyścić coś, ale, ale myślę, że się uda. Myślę, że się uda. Też jeszcze dużo zależy, czy będą koledzy, no bo to będzie dużo szybciej. A jak będę musiał sam farmić, no to, no to, to będzie już taka, wiecie, krew z oczu, nie? Ale liczę na to, że będą, będą, bo któryś z nich, bo oni też chcą dogonić stawkę i dlatego tak ciśniemy. Okej. Tak to się tutaj właśnie gra. Cyk, cyk. Zwykle do końca bówka. Dobra, jest zagłosowane. Jest dziewiąta rano, sobota. Także jest dużo czasu. Już jestem po śniadaniu, byłem z psem, czyli pierwsze podstawowe obowiązki wykonane.
I można się bawić. Uch. Dobra. Tak. To tu wszystko to już będzie na tym poziomie, na którym jest, to już nie będzie zwiększane, ale tak samo Phantom Summonera to dotyczy. Tak samo z pierwszej profki ma tylko B T M-a i Corpsa. Także tutaj są podobieństwa. Byłem kotkiem Kajem, expiłem i miałem wampira od S K. No to on tam orał tak samo jak Shadow, tylko że dziesięć procent expa traci, a nie te trzydzieści, nie? Bo chyba Shadow trzydzieści traci. Dobra. Znaczy traci, zużywa, nie? Na, na swoje potrzeby, że tak powiem. Dobra. No. I tak to jest. Czekam, aż jakieś, do jakichś katek pójdę. Mówię, teraz raszujemy, ale później zacznę się powoli bawić. Tak jak to na summonerach lubię się bawić, jakieś katki ogarniać, coś. Póki Timaki, powiem wam, na tym levelu to jest najlepsze, co może być. Tu jest najlepszy exp, tutaj są blody. Ludzi nie ma, jak widzicie, teraz już. Tak jak ja zaczynałem ze wszystkimi, no to wiadomo, że było pełno, nie? Ale tak dla magów, łuczników, widziałem tutaj noży, widziałem gladiatorów. Także to jest, kurde, to jest bardzo dobra miejscóweczka. Bardzo dobra miejscóweczka, to jest bardzo dobry exp. A jeszcze z tych grupek, z tych liderów, z tego, to jest w ogóle kosmos. No bo ja teraz tutaj jestem, powiedzmy, na tych takich solo mobach, ale łucznicy, widzieliście, walili liderów i na nich jest dobry exp. Tylko na nich jest inny quest, na nich trzeba brać innego questa, ale szczerze nie powiem wam, gdzie jest ten quest i gdzie się go bierze. Podobno jest quest jakiś inny na te, na te drugie teamaki, na tych liderów. Dobra, bo już zagadałem i, i zaczynam klawisze mylić jak zwykle. Dobra. Ale, ale dobrze, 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 jakoś idzie, jakoś idzie. Dobra. Cyk. I cyk. Pyk. Pyk. O! I tak to się tutaj bawi, człowieczek. Tak się tutaj bawi. No. Także mówię, teraz filmiki są praktycznie codziennie, ale nie przyzwyczajajcie się niestety, bo to mówię, to znowu trafię na ścianę z levelem. Pokażę wam y, miejscówkę z następnego pewnie expa, gdzie będę expił. Kurde. Ale ten, ale no później na tym, na tej miejscówce zostanę pewnie dużo dłużej, no bo to już tak szybko nie będzie szło. Aczkolwiek może coś się wydarzy, jakiś cud i, i tych miejscówek będę zmieniał szybciej jakoś. Może coś się pomyśli. No mówię, ale to jakieś katki, może sobie skoczę z kotem. Mówię, na czterdziestym ósmym już zarzucam całkowicie te skille z pierwszej profesji. Zostawię sobie, znaczy będę używał tylko B T M a, pewnie jakiegoś może tego korpsa, żeby sobie tę manę trochę zwracać.
Mm, no, a tak to już. A się do mnie piszecie w grze, że dopiero filmik obejrzeliście, a ja już w Karmianie. No tak, no bo to jeszcze wczoraj to jeszcze... Wczoraj już chodziłem w Karmianie, a filmiki były jeszcze, powiedzmy, przed zmiany klasy. Także było takie może ten zdziwienie, ale generalnie odbiór pozytywny jest widzów. Dobra, ile to zostało? osiem minut, wołam kota. Nie wiem, czy też tak macie, jak jest jakiś kociarz albo inny summoner, czy wam się te buffy, znaczy te skille używania jakoś tutaj baguje, psuje? O, widzicie? Naciskam F pięć, nie? Master Recharge, nie działa. Jak kliknę dwa razy gościa, działa. I zawsze tak mam. I nie wiem, czy to jest kwestia tylko tej postaci, tego kota akurat, czy na innych summonerach ich skille też tak działają, że trzeba to odpalić. Czy to się później naprawi na jakimś, nie wiem, level upie czy coś, ale chyba nie. Na Kaju tam jest skill ten reflect damage, nie? No to tam to jak testowałem, tylko że kot cały czas atakował i biegał, no to tam działało od razu, nie? A tutaj ten recharge, bo to muszę kota włączyć, sprawdzić, a w ogóle on jest jakiś zbugowany, widzicie? Nie ma żadnych parametrów. Nie ma parametrów. Na Kaju są. Na Kaju są parametry, że yy, widać ten, widać P A tak i wszystko, nie? Nie, poczekaj, tu też jest. Co ja gadam? Też jest, dobrze, źle spojrzałem. Chodziło mi o to. A to pierdolę, to co ja sprawdziłem ostatnio. Coś popierdoliłem. Popierdoliłem. Czekajcie, ja zaraz Kaja wezwę. Czy to też on ma tak zablokowane? Bo coś rozkminę, tylko już późno było w nocy. Coś rozkminę miałem. Ale z tymi skillami, znaczy z tym skillem to to jest fakt. Tylko myślałem, że parametrów nie ma. On ma parametry. Dobra, to tutaj się pierdolnąłem. No to wybaczcie, wybaczcie za głupoty. Ale myślałem, że ten kod tu, ale tutaj z tymi, tymi, ale są parametry, dobra. Zaraz wezmę Kaja jeszcze. Dobra. Żeby sprawdzić, czy ja zaćmy jakieś dostałem totalnej, czy co. Dobra, tutaj powiedzmy, że już jest. I unsummon tutaj. I weźmy Kaja, wezwijmy. Zobaczę, czy to się coś różni, bo coś, kurde, wczoraj jak sprawdzałem, mówię, te koty dopiero dwa czy trzy razy odpalałem. Też jest tak. Okej. No. No i to jest to. Dobra. Czyli dałem ciała, myślałem, że to, to jest tutaj coś poblokowane. Tutaj jakieś kłódki są, coś i myślałem, że tutaj coś nie działa. Dobra, nieważne, szkoda czasu. Expimy. <clears throat> No, czyli mana przywrócona. Można się bawić. I to praktycznie mogę tutaj na tym skillu do czterdziestego tutaj powiedzmy ósmego na tych teamakach jestem prawie pewny, że mógłbym expić bez przerwy.
Nie? Bo kota, tylko tyle, że to kosztuje pięć kryształów ten kot, nie? No. Kosztuje pięć kryształów ten kot, ale tak generalnie można expić praktycznie bez przerwy. Bo on mnie całego zrecharge'uje. No i to nie jest też takie, nie, bo to trzeba te trzy minuty buffa poświęcić, żeby manę dostać, no ale to tak bym siedział, też bym tracił manę, nie? Znaczy czas. O kurde. Dobra. No, no i mówię, całkiem inaczej się expi, jak już się ma top sprzęt, nie? Tak na początku było na dorobku wszystko, to tam naprawdę była orka. No tutaj chyba nawet, chociaż tutaj to nie jestem pewny. Nie pamiętam, kiedy ja sprzęt zmieniałem, szczerze mówiąc. Ale to na pewno nie było tak, że na full top te sprzęcie tutaj by się było. Dobra. <clears throat> No i nieraz te skille moje za jeden częściej wchodzą, nie? Za jeden już teraz na takim levelu tutaj. Tylko nie ma niebezpieczeństwa, bo nie ma C D L-a, nie? Życia mam pełno, to o, to pyk, pyk i już jest po problemie, nie? I tutaj się nie umiera. Ja na tym, na tej postaci umarłem może ze dwa razy. Zdarzyło mi się przez przypadek, gdzieś jakiegoś stuna wyrwałem czy coś, a tak to nie umarłem jeszcze, nie? Za bardzo. No i mówię, sprzęt jest dobry, nie? To to nie ma sam, nie? Bo to od razu był ten banana set, później był od razu karmian, no to te moby nie, nie ciorają tak mocno, nie? Szybciej się zabija, tutaj mam już w, w homku, mam już Akumena, no to w ogóle całkiem inny, inne granie, nie? Też do, do, dorabianie, yy, nie dorabianie, no dorabianie ma też swój yy, ten, swój klimacik, wiadomo, wszystkie etapy stage Lineage'a trzeba przejść, ale jednak pyk, dawaj, pyk, dobra, jest. No i trochę tych medus padnie. Pyk. I jedziemy. I cyk. Jednym skillem wszystko tam. Tylko szoty się różni, nie? Tak, o. Tak, o. I pyk. I jedziemy, i jedziemy, no i tak się tutaj człowiek bawi. Tak się bawi. O, pyk. Mhm. Mam dwie książki do kupienia, obie chyba lecą w katakumbach. Warships czy coś. To prawdopodobnie yy, może się zdarzyć, że jak nie uda mi się za tanioszkę kupić, no to na czterdziestym ósmym, jak już będę miał lepszego kota, to ja tam sobie skoczę i tam sobie wydropię te, te książki. Ta E M P to nie wiem dokładnie gdzie leci, ale tamta Cure to leci na pewno tam z jakichś mobów w tych katakumbach, o których przed chwilą wspomniałem. No, to się będziemy bawić w katakumbach. Może się nawet też coś nagra.
Dobra. No jest spokój, cisza, nikt się nie wbija na spota, mówię, bo przy, cały serwer jakby ciężkość to już jest sześćdziesiąt ileś plus, nie? Bym powiedział, że nawet koło siedemdziesiątego już średnia lata. Ci, co zaczynali razem ze mną, to oni już powinni być koło siedemdziesiątego. O, ktoś tutaj się ze mną wita. Hej. Ciekawe, czy widz, czy nie widz? Pozdrawiam z YouTube'a. Dobra robota. Matriu. Dziękuję. Pyk. Może nawet zobaczysz się dzisiaj na tym filmiku. Znaczy w sensie zobaczysz, jak ci odpowiadam. O, pytanko. Wpisujemy do downa. Moje C P do downa się zapisuje. I już będziemy się zawsze zapisywać do downa, już nie będziemy kombinować, czy dusk, czy down. Dobra. Jak to u nas tu jest? Dobra. Poczko. Baw się dobrze. Cyk. Okej. No, bardzo miłe to jest, się odzywacie do mnie w grze. Pozdrowieniami. Cyk. Okej. Bardzo to doceniam, bo to musicie, wiecie, wejść do gry, wpisać mój nick i sprawdzić, czy w ogóle jestem, bo w friendsach się nie mamy. Nie wiecie, czy gram, czy nie gram, także pewnie co jakiś czas sprawdzacie, czy jestem, czy nie jestem. Bardzo fajnie, bardzo mnie to cieszy. Okej, bufy schodzą. No, sto siedemdziesiąt siedem. Mówię tutaj ze dwieście pięćdziesiąt tysięcy to by się wygarnęło na spokojnie. E, bo mówię, pierwsze moby zabiłem bez V I P a, później e, ten, później kotami się bawiłem i resetowałem licznik po pięciu minutach, nie? Także mówię, to jest, to jest, to jest bardzo dobry spot. Naprawdę tutaj można. Nie pamiętam ile miałem, ile z dziesięć procent zrobiłem tutaj na bufie? trzydzieści ile miałem? trzydzieści na pewno ileś, nie pamiętam ile. Trzeba było zajrzeć do początku filmiku, ile miałem. No. I sobie to wiecie. Kasa może niekoniecznie, nie? dwadzieścia siedem tysięcy, no ale przynajmniej na, na jakieś tam szoty czy coś może będzie, nie? No, ja sobie idę teraz do miasta, kota wzywam, recharge'uję się kotem, od razu kupuję buffa i wio, nie? Bo tak no, mógłbym też siedzieć, chyba że idę na przykład po kawę albo po coś.
Yy, no to wtedy ten, no to wtedy sobie siadam i, i nie tracę tych pięciu, pięciu, pięciu kryształków. No i dobra. Dobra, dobra. Coś jeszcze chcecie wiedzieć, to piszcie w komentarzach. Yy, mam nadzieję, że na tej arkanie będzie coś innego niż tylko rzucanie, rzucanie buffa tego dwuminutowego na łuczników. Że postaram się to jakoś urozmaicić, żeby nawet podczas P V P coś się działo. Aczkolwiek z tego co widziałem na tej kronice za bardzo debuffów nie ma. Tam jest jakiś arcane coś tam, to casting speeda ten, taki debuff, ale to chyba na C pięć dopiero wchodzi. Także, także tutaj na razie kot chyba tak za bardzo to nie będzie miał żadnych debuffów, no ale mam te jakieś, yy, mogę spamować jakieś inne. No zobaczymy co będzie. No na razie to będzie lekarz, może trochę coś pod, ten, postaram się coś poubijać, jakiś kurde healów albo coś. No zobaczymy jak to będzie, nie? Zobaczymy jak to będzie. Postaram się zrobić tak, żeby nie być tylko botem, nie? Oczywiście, no, tych P V P. Bo to nie o to chodzi, nie? Chcę sobie też pograć i coś ten, coś porobić ciekawszego, nie? No i dobra, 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 trzymajcie się ludziki, do następnego. Heja!